Jesteśmy pod Kłuszynem, dokładnie za plecami mamy wioskę Waskresieńska, a również dokładnie na wprost jest wioska Pirniewo. To jest widok taki jak z perspektywy obrazu Kłuszyn tysiąc sześćset, czy bitwa pod Kłuszynem tysiąc sześćset dziesięć Boguszewicza. I tak, tu po prawej był obóz wojsk rosyjskich w okolicach tego słupa. Dalej rozciągały się wojska sprzymierzone z Rosjanami szwedzkie na tle wsi Pirniewo. Tu na wprost mniej więcej rozciągały się płoty, które utrudniały ataki między wsiami, były te płoty i husaria między nimi musiała się przedzierać. I na lewo była i jest do dzisiaj miejscowość yy, Prieczystoje. Yy, I między Prieczystoje a Pirniewem właśnie znajdowały się wojska Rzeczpospolitej, głównie pod dowództwem, przede wszystkim pod dowództwem hetmana Żółkiewskiego. Sama bitwa rozgrywała się dokładnie tutaj na wprost i kto oglądał obraz Boguszewicza, to właśnie z takiej perspektywy go widział.